Zobaczymy, jak trzeba, ale to jest, jeszcze muszę usunąć, jak z, zrobić bez niczego bardzo dobry, jak ma się siedem, siedem, siedemset tysięcy mo, monej w Mob Games dwa tysiące dwadzieścia dwa. Ja oczywiście standardowe rzeczy nam od paczki inform, żeby mieć to zgrania, bo to jest najważniejsze, żeby mieć zgranie. Według mnie. Mam środkowego obrońcę. Czy tutaj się da jeszcze raz? Nie. A można zachować i wziąć jeszcze raz. No to okej. To tak zrobię. No i mamy Argentynę, może Maradona, no ale nie będzie, bo wtedy by musiała być legenda. No i następna. Bo Jezu, co to jest za kraj? Prawy pomocnik. Jest prawy pomocnik, też znam z takiego samego kraju. Dopóki nam się pieniądze nie skończą. I teraz ja bym sobie kupił lepszego po prostu. Yy, lepszego zawodnika. Yy, tutaj wchodzimy w wymiany. Zwykłe informy yy, i jakiegoś dziewięćdziesiąt jeden Zidane. Dwa miliony. W sumie nie dziwię się. Nagrywa, nagrywa. No to może z Schmeichela. Schmeichel też mi, no Jezu Chryste. A, Ronaldinho. Maradona. Pele może? To jakieś dziewięćdziesiąt może. Yy, prawego obrońcę. Nadal nie stać. No to może... O, obro... Nie mamy takiego jego figurka. No ale niestety nie Ronaldo.
Ronaldo też odpada. Może w tej wersji, wersji Schmeichel? No nie. No to teraz może pomocnika dziewięćdziesiąt. Okej, na niego nas stać. I teraz y, bierzemy skład. Od nowa. Napastnik. Obojętnie, ale z Brazylii będzie lepiej. Prawy, no prawy pomocnik może być na prawe skrzydło. Lewy. Brazylia, włoska liga ich łączy. Mamy pomocników. Oni będą mieć pełne zgranie, że z innymi. Yy, teraz Anglika. No mamy tak. Tego nie wiem, chyba będzie lepiej. A już. Brazil. I tak sobie będziemy mieć. I jeszcze a Schmeichela nie kupiliśmy. No i sto zgrania jest. I to było najważniejsze. Mamy cztery minuty grania. Mamy jakiś ten, ale koszulki możemy zrobić. Mamy jeszcze dużo czasu. trzydzieści minut wam zapomniałem powiedzieć. Yy, ja kocham Real Madryt. Więc będą podobne do Realu. Nie, zrobię po prostu ładne koszulki. Mm. Żeby ładnie wyglądało. Czarnym podchodzi. Ma podchodzić. Mają być piorunki, ale białe. Już to legitnie wygląda i coś takiego będzie białego. Kolor pierwszy. Tak jak tak to bierzemy kremowy. I tutaj weźmiemy taki kolor i tak.
Zakładamy, o, mamy założoną i taka koszulka. Teraz porobię sobie z dwa drafty. Zobaczymy, jak pójdzie. No i weźmy to, bo dwóch napastników i trzy skrzydłowi. To powinno być dobre ustawienie. Mamy kartę dziewięćdziesiąt osiem. Zawsze jak dropimy coś dobrego, potem leci coś mega słabego. Ja tak zawsze mam. Mm. Mamy pod zgranie. O, no Anglik. No to dobrze. Teraz z dwóch ma zgranie. Mamy pomocnika z angielskiej ligi. czterdzieści dwa. No Kevin De Bruyne! Mamy pomoc, no nawet można powiedzieć wyszlifowaną. Mamy Sona, mojego syna. E, e, e. Uuu, ale ma zgranie dobre. Uuu, on też będzie mieć wszystkimi zielone. To są z Premier League. No i o to nam chodzi. O to. Mike Maignan może być. Mikey. Okej. Okay. Prawym, ale on ma ładne zgranie. O, i ma siedem. Epicentrum. Tylko żółte. Poczekajcie, może tak i tak. Nie, cztery tylko. To mamy siedem. Lewego obrońcę. Tutaj go damy. Tutaj może. W sumie tak będzie lepiej. Tak, o. Tak, o. Napastnik nam tylko potrzebny. Napastnik. Uuu, u, u, u. O, i mamy sto zgrania. No i teraz tylko brać najlepsze. Nie wiem. I wtedy jak załatwimy jakiegoś obrońcę, to będziemy mogli go wstawić. Haaland!
Nie mieć zielone. Zielone. Co? Sto stu, stu stuwa. To tak mamy zrobione. Tylko na ten, na najlepszy prawy może być tak. Model sto. On jest lepszy. Aj, dziewięćdziesiąt dziewięć zgrania. Nie wiem, co się dzieje, ale... Da, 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 da. Może być on. I Hakimi nie, nie, Hakimi nam. Nie, nie weźmiem. Prawego może tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć zgrania. Alala. Niestety musimy go tak dać. I Manchester City już bez zastanowienia. Kocham Manchester City. Zrobimy teraz tak, patrzę, jeden draft, a reszta jeszcze no, może wygra ten draft. Okej, jest ktoś w drafcie. Coś się zrobi. U, Kylian Mbappe, francuski. Legia, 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 Legia Warszawa to najlepszy klub. No, a próbował, próbował tą Fra Fra Francję ułożyć. Francuskie Ligę i w ogóle Francję. No niestety mamy reklamę. No i mamy trzy zero. Teraz następny będzie jaki rywal? Powiedzcie mi. Mm, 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 tyle tylko czekać i czekać, czekać, aż jakiegoś znajdzie. Albo tylko jedna osoba grała w drafcie. Teraz nie będzie nikogo i dostanę zwykłe po prostu. Pewnie może tak być. No, a, no bywa, nikogo nie ma w drafcie. Może ktoś za chwilę zrobi. Wejdę i wejdę. O, no i teraz no, no jest. Jezu, po co ja wchodziłem, wychodziłem. On ma dziewięćdziesiąt dwa, ja mam dziewięćdziesiąt i sto zgrania. No ale będzie zacięta walka, myślę.
Jezu, nie był gol. A liczyłem na zwycięzcą. No twórcy to dwa razy dziewięćdziesiąt dwa. Środkowy napastnik, już myślałem Paulo Dybala, o Paulo Dybala, ale to niestety. No i teraz UEFA karta. Portugalia, prawy obrońca. Porto. Jezu, co to jest za gość? Uuu, tutaj jakieś nagrody. Uuu, ile nagród! E, odbieramy, bo ja mam zrobić w to dwadzieścia minut. Bo trochę mamy tych nagród. Już musimy się spieszyć, bo zostało nam tylko osiem minut. Mi w sumie, nie wam. I zobaczymy, czy wygra jakieś kilka meczy. Bo ja muszę zrobić to wszystko w dwadzieścia minut. W dwadzieścia minut. Yy, I zobaczymy, ile wygra. Zacznijmy od najlepszej. Jezu, nawet bez walkoutu. Chelsea będzie sześć. No Jezu, ale słabo. Um, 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 um. Courtois? Courtois! Courtois! Nie! Nie, co to jest? Ja chciałem Courtois! U, Son, Son, Son! Mamy Sona pierwszy. Jak to się mówi ten, ten yy, walkout. Już nie będzie pewnie walkoutu. Schmeichel? Nie. Tottenham? Wow, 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 wow. Tum, teraralala. U, Son jest w tym. Co, co, co? Od kiedy ja miałem lewego tego i bramkarza? Finlandii, teraz to jest grania. Ale zmieniamy ustawienie na takie. Robimy od nowa. No i będzie tutaj trochę zgrania, można powiedzieć. Nie, Brazylej, Brazylijczyk. Mamy Sona. Premier League.
Mister Beaster number one. O, o. Prawego pomocnika tutaj. E, mamy takiego tego. Trzy, osiem. Środkowego może być gracz Chelsea. Ale on może pójdzie na lewą. To i tak. To i tak. O tak, tak samo. I taki i mamy dziewięćdziesiąt sześć i tego. Z Premier League albo z Anglii. Z Premier League hiszpańskiego. Nie z Premier League. Osiem. Co on tu nie pasuje? I um, tak. Siedem. Dziewięćdziesiąt dziewięć i tego. Z niemieckiej ligi. Z Bundesligi jednego. A, a, a. No i mamy siedemnaście minut. Może jeszcze nam się uda coś zdziałać tymi faczkami. Słabe są, ale może się coś uda zrobić. Sprzedaj. Czyli pootwieram wszystkie paczki. Pousuwam. E, usuwam, wychodzę, biorę. No i coś takiego.
pięćdziesiąt. Hmm. Weźmie się jakiegoś napastnik Premier League. sto tysięcy. Taki. Taki. Brak. Jeszcze brak. Ok. Ile? U niego? Będzie lepszy. To otwieramy, bo otwieramy wszystkie, żeby były dziewięćdziesiąt, nie, nawet z tego tysiąca i okej, okay, jak jeszcze ostatnia nam została z tego o napastnik. Monte, nie, to włoska liga. Mamy tyle pieniędzy, ile oczekiwaliśmy. Wymiana, tak, e, tego gościa, tak, mamy gościa, weźmiemy tutaj, tutaj, skład, osiemdziesiąt dziewięć zgrania, dajemy Sona, tak, możemy dać tego gościa, dajemy holenderskiego, mamy sto zgrania i sześć. Mamy dwadzieścia minut i ma, gramy dwadzieścia meczy i zobaczymy, ile meczy wygra. W dwadzieścia minut zrobiony skład. Aj, tylko o jeden, o jeden. Nie! Ale może Sony jeden gol i wygramy. O, dogrywka, dogrywka, remisujcie. No dwa jeden, godnie, godnie.
I teraz drugi. Czy wygramy drugi mecz chociaż? Jezu, to jest Manchester. To jest taki skład, że... Ale może... Może... Moje słowo może nic nie daje. A, nie może być trzy zero, musiał. Nie. Teraz trzeci mecz. Trzeci. Trzeci będzie sto zgrania. Nie, osiem dziewięć. O, o, o. No ale wygram z nimi. O, mamy Son dwa zero. Pomocnik i mamy cztery do zera. W trzecim meczu pierwsza wygrana. W trzecim meczu pierwsza wygrana. Zróbmy dziesięć meczu. Okej, nie ma stu zgrania. Dziwne. Mamy dwa do zera. I już mamy cztery. U, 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 cztery zero. Są żółta kartka. Drugi w czwartym. O Jezu, co za skład. Ile tu gwiazdki. dziewięćdziesiąt siedem, ale siedemdziesiąt jeden zgrania. Tylko. Więc wygram na luzie. Są dwie bramki. Chyba najwięcej z całej drużyny strzeli w tych meczach. To był piąty i trzecia wygrana już z rzędu. A teraz szósty mecz. Ale dobry skład. dziewięćdziesiąt w pierwszej minucie Leo Messi dziewięćdziesiąt dziewięć. To była karta. W szóstym meczu przegrana trzy zero. Okropna porażka. Tyle samo porażek co wygranych. Uuu, a tylko, tylko ma samo siły, ale zgranie. No ja lepszy. Jestem na pewno. Niego nic nie dzieje, ani żółtych kartek, ani nic. cztery zero w siódmym meczu. To mam cztery wygrane i trzy przegrane. Ej, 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 ej! Jak? Jak ma lepszy ode mnie skład? FIFA mnie źle oceniła.
No, w sumie mamy cztery przegrane i cztery wygrane. Będzie to zgrania chyba. Nie, dziewięćdziesiąt jeden. Mam wszystko od niego lepsze, więc nie może ze mną przegra- wygrać. Musi ze mną przegrać. dwa zero, trzy zero. W dziewiątym meczu pięć wygranych, cztery przegrane. I na koniec skład, z którym walczyliśmy przed chwilą. No i pewnie teraz im się los poszczęści, ale mamy jeden zero, dwa zero, trzy zero. Dopiero w cztery zero. No i wygraliśmy. sześć wygranych i cztery przegrane. No klub się na pewno spisał. No i mamy jakiś herb? No nadal nie mamy, ale to będzie koniec naszego odcinka Smob Games. Do widzenia.